Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj chcę Was zaprosić, abyście zrobili ze mną taką chustę. Jest to chusta taka mieszana, ponieważ są tutaj motywy z wirusa, tylko że robiłam tutaj zamiast normalnych słupków słupki reliefowe. Są takie ażurowe motywy i znów się przeplatają z motywami wirusa i tak na przemian. Wydaje mi się, że chusta bardzo fajnie się prezentuje. Przez te właśnie słupki reliefowe dodają jej one dodatkowo uroku. Wykonałam ją z włóczki Alize Angora Gold. Zużyłam dwa takie motki, a w jednym motku jest, zaraz zobaczę, 550 metrów, czyli 1100 metrów zużyłam do zrobienia tej chusty. Pracowałam szydełkiem 3,5 mm i wymiary tej chusty to 200 na 130, te boki mają 130, a wysokość 96 cm. Jeśli Wam się taka chusta podoba, to zapraszam do zrobienia jej razem ze mną. Chustę będę robiła z włóczki Alize Angora Gold i będę pracowała szydełkiem 3,5 mm. Rozpoczynam od zrobienia pętelki. Robię pętelkę, a następnie 10 oczek łańcuszka. Zamykam w kółeczko, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz na tym kółeczku zrobię 20 słupków. 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Od razu będę sobie wrabiała niteczkę i tutaj muszę zrobić w sumie 20 słupków. Uciekło mi.
I w ten sposób 20 słupków, tylko proszę sobie zrobić na połowie tego kółeczka, czyli musimy przesuwać, jak będziemy robić, żeby jedna połowa kółeczka była wolna, bez słupków. Mam 20 słupków. Teraz robię 3 oczka łańcuszka, obracam robótkę i drugi rząd będzie wyglądał w ten sposób, że będę wbijała się w każdym słupku i będę robiła jeden słupek. 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, wbijam się w drugi słupek, robię słupek. Kolejny słupek. Następny słupek. I tak muszę zrobić 20 słupków. Właściwie tutaj to okrążenie jest identyczne jak poprzednie, bo robię same słupki. Skończyłam cały rząd, zrobiłam 20 słupków. Teraz robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i oczko łańcuszka na poprzeczkę. Obracam robótkę. I teraz będę robiła w każdym słupku po jednym słupku reliefowym tylnym. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się od tyłu, nabieram drugi słupek na szydełko w ten sposób, nabieram nitkę na szydełko i przerabiam słupek. Oczko łańcuszka. Przechodzę na kolejny słupek. Od tyłu nabieram słupek na szydełko w ten sposób i przerabiam słupek. Oczko łańcuszka. Na kolejnym tak samo. I tutaj zrobię 20 słupków reliefowych tylnych, które będą oddzielone jednym oczkiem łańcuszka. Zrobiłam już 19 słupków reliefowych tylnych. Teraz jeszcze robię oczko łańcuszka i na ostatnim słupku robię normalny słupek. Pierwszy i ostatni słupek to będą słupki normalne, nie będą to reliefowe. Teraz robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i 10 oczek łańcuszka.
Obracam robótkę. Omijam jeden słupek, ten, z którego wychodził właśnie ten łańcuszek. Omijam drugi, za drugim robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Oj. Jeszcze raz, bo mi uciekło. Omijam jeden słupek, drugi, za drugim wbijam się i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Omijam dwa półsłupki. Pierwszy, drugi, za drugim półsłupek. 5 oczek łańcuszka. I omijam pierwszy, drugi słupek, za drugim półsłupek. Teraz tutaj będzie środek naszej chusty. Tutaj muszę zrobić 2 razy po 10 oczek łańcuszka. Będą te duże łuki. Omijam dwa słupki i robię półsłupek. I jeszcze jeden taki duży łuk, czyli 10 oczek łańcuszka. Omijam dwa słupki, półsłupek. Czyli tutaj jest dokładnie środek chusty. Teraz muszę robić drugą stronę chusty identycznie jak tą pierwszą część. Czyli 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki omijam i półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki omijam, półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki omijam i półsłupek. I teraz robię 10 oczek łańcuszka. Robimy ten duży łuk tutaj.
Nabieram nitkę na szydełko i przechodzę na ten ostatni słupek i robię słupek. Następnie 3 oczka łańcuszka jako słupek pierwszy. Obracam robótkę i na tej dużym łuku robię w sumie 10 słupków. Jeden mam, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. I tak będziemy robić na tych dużych łukach zawsze po 10 słupków. Od razu przechodzę pod łańcuszek z 5 oczek i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Pod drugi łańcuszek i półsłupek. I jeszcze raz 5 oczek łańcuszka. Pod łańcuszek i półsłupek. Przechodzę na duży łuk, czyli robię 10 słupków. Oj. Muszę sprawdzić, ile tutaj mam. 8, 9 i 10. I od razu przechodzę na ten duży łuk, drugi, i znów robię 10 słupków.
Dziewiąty i dziesiąty. Od razu przechodzę na łańcuszek z 5 oczek, robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzę na kolejny łańcuszek, półsłupek. 5 oczek łańcuszka. I na ostatnim tym łańcuszku z 5 oczek robię półsłupek. Od razu tutaj przechodzę na ten duży łuk taki, właściwie pętelkę i robię 10 słupków. Tylko sobie sprawdzę jeszcze, czy się nie pomyliłam. I mam 10 słupków. I tak to teraz wygląda. Kolejny rząd rozpoczynam od 3 oczek łańcuszka jako pierwszy słupek. Obracam robótkę i na każdym słupku robię jeden słupek, czyli robię 10 słupków w sumie. I 10. Teraz przechodzę na półsłupek i robię na łańcuszek i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. I na łańcuszku półsłupek. Przechodzę na kolejne słupki i tutaj teraz w sumie muszę zrobić 20 słupków. Po jednym na każdym słupku.
11. słupek. Tutaj nie robię żadnych oczek łańcuszka, tylko od razu przechodzę na kolejne słupki, na kolejną dziesiątkę i robię słupek na słupku. Na łańcuszku, nie, bez narzutu, robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Na kolejnym łańcuszku półsłupek. I tutaj znów robię słupek na słupku. I dziesiąty. Ja się nie wbijam w trzecie oczko łańcuszka, tylko przechodzę tym ostatnim słupkiem pod oczko łańcuszka. I przechodzę na kolejny, do kolejnego rzędu. Tutaj będę robiła teraz słupki reliefowe tylnie, które będą oddzielone oczkiem łańcuszka. Robię 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek i jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Nabieram nitkę na szydełko. Od tyłu nabieram drugi słupek, pierwszy zostawiam, drugi słupek w ten sposób nabieram na szydełko i robię słupek. Oczko łańcuszka. Na drugim, na trzecim słupku, bo to już jest trzeci, tak. Znów słupek reliefowy tylny. Oczko łańcuszka. Na kolejnym Słupek reliefowy tylni, oczko łańcuszka. I tak na każdym słupku robię słupek reliefowy tylni, oddzielony oczkiem łańcuszka. Oczko łańcuszka, słupek tylny, oczko łańcuszka. No i tutaj wychodzi nam taki fajny motyw, który będzie 3D. Od razu przechodzę na łańcuszek, robię półsłupek i na te tutaj słupki, na każdym słupku będę robiła słupek reliefowy tylni oddzielony oczkiem łańcuszka. Oczko łańcuszka i tak do końca tego rzędu. I tutaj też mam 9 słupków reliefowych tylnych na ostatnim tym motywie. Robię oczko łańcuszka jeszcze. Tak. I na ostatnim słupku robię słupek. I teraz jeszcze, zanim przejdę do ażuru takiego, to jeszcze raz powtórzę sobie całe te 4 rzędy. Czyli 3 oczka łańcuszka jako słupek i 10 oczek łańcuszka. Obracam robótkę, omijam 2 słupki i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Omijam 2 słupki, półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Omijam 2 słupki i półsłupek. I 5 oczek łańcuszka.
Omijam dwa słupki i półsłupek. Zawsze robię 10 oczek łańcuszka na tą dużą pętelkę. Później robię 3 razy po 5 oczek łańcuszka i po tych małych pętelkach znów muszę zrobić dużo, czyli robię 10 oczek łańcuszka. I teraz omijam dwa słupki z tego pierwszego motywu i dwa słupki z drugiego motywu. I za tymi dwoma słupkami z drugiego motywu robię półsłupek. Teraz znów muszę zrobić 5 oczek łańcuszka. 3 razy będę robiła po 5 oczek łańcuszka. Półsłupek, 5 oczek łańcuszka, dwa słupki omijam, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, dwa słupki omijam, półsłupek. Mam 3 łańcuszki po 5 oczek łańcuszka, po 5 oczek. Teraz muszę zrobić 10 oczek łańcuszka. Ale że to jest środek tej chusty, to muszę zrobić dwie takie duże pętelki, czyli zrobię 2 razy po 10 oczek łańcuszka. Czyli robię 10 oczek łańcuszka, omijam dwa słupki i robię półsłupek. I jeszcze raz 10 oczek łańcuszka. Znów omijam dwa słupki i półsłupek. Teraz znów będę robiła te małe łuki, czyli 5 oczek łańcuszka, dwa słupki omijam i półsłupek. 5 oczek łańcuszka, dwa słupki omijam, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, dwa słupki omijam i półsłupek. Teraz tutaj mam już koniec tego motywu i początek następnego, czyli tutaj zawsze po trzech łańcuszkach z 5 oczek robię duży łańcuszek z 10 oczek. 3, 4, 5.
Omijam dwa ostatnie słupki z tego motywu i z następnego motywu też dwa pierwsze słupki i za tymi dwoma pierwszymi robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki omijam, za drugim półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Za dwa słupki omijam, za drugim słupkiem półsłupek i 5 oczek łańcuszka. Dwa słupki omijam, półsłupek. I na końcu muszę zrobić dużą pętelkę, tak jak tutaj. Czyli robię 10 oczek łańcuszka. Nabieram nitkę na szydełko i jeszcze robię słupek. Obracam robótkę, robię jeszcze 3 oczka łańcuszka. Obracam robótkę i na tych dużych pętelkach robię po 10 słupków. 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, drugi, trzeci i robię 10 słupków. Następnie jak zrobię ten rząd, oczywiście na dużych pętelkach robię 10 słupków, na małych półsłupek, 5 oczek łańcuszka, półsłupek, 5 oczek łańcuszka, półsłupek. Tutaj już nie robię w ogóle oczek łańcuszka, tylko od razu robię 10 oczek, 10 słupków. Znów przechodzę, zrobię 10 słupków, tutaj zahaczam na ten słupek i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka, półsłupek. Trzeba pamiętać, że na dużych tych łukach robię 10 słupków, a na małych półsłupki i 5 oczek łańcuszka. I proszę przerobić sobie ten rząd do końca. Następnie drugi rząd, który będzie identyczny, bo na każdym, tak jak tutaj widzimy, na każdym słupku będzie jeden słupek i na tych łukach będą półsłupki, które będą oddzielone 5 oczkami łańcuszka. I jeszcze proszę sobie przerobić ten trzeci rząd, gdzie będziemy robić na słupkach słupki reliefowe tylnie, które będą oddzielone oczkami łańcuszka. Jeżeli będzie Wam to sprawiało trudność, to przesuńcie sobie troszeczkę filmik, jak ja tutaj to robiłam. I później pokażę, jak dalej.